Piksele na tapecie, czyli premiery nadchodzącego tygodnia. Post Trauma to psychologiczny survival horror, inspirowany klasykami takimi jak Silent Hill i Resident Evil. Przeniesie Was do mrocznego, surrealistycznego świata pełnego zagadek i napięcia. Viking Frontiers to gra łącząca elementy sandbox, survivalu oraz strategii, w której wcielamy się w przywódcę wikingów budujących osadę na nieznanych terenach. dwudziestego czwartego kwietnia mamy aż trzy ciekawe premiery. Tempest Rising to strategia czasu rzeczywistego, czerpiąca inspirację z klasyków gatunku, takich jak Command and Conquer. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to turowe R P G z unikalnym reaktywnym systemem walki, łączące klasyczne podejście z dynamicznymi elementami strzelania. Zainteresuje fanów głębokiej narracji, strategicznej rozgrywki i artystycznej, klimatycznej oprawy wizualnej. Darkest Days to otwarty, wieloosobowy survival R P G osadzony w postapokaliptycznym świecie, opanowanym przez zombie. Będzie się działo.